Czuwaj, dzień dobry. Dzisiaj pracownia regionalistyczna Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy z siedzibą w Koronowie z wizytą studyjną w Pałacu Króla Jana Trzeciego Sobieskiego w Wilanowie. Przejdziemy sobie powoli apartamenty królewskie. Miejsce to niebywałe, ponieważ to tutaj król Jan Trzeci Sobieski podejmował decyzje, pisał korespondencję. Muzeum staje się coraz bardziej nowoczesne. Pokazuje, na jakiej zasadzie działały te gabinety. Pięknie zdobione oczywiście obrazami ściany.